W Polsce istnieje ponad 40 organizacji Caritas diecezjalnych, prowadzących łącznie 50 placówek opieki hospicyjnej, które corocznie obejmują opieką ponad 5000 osób. Ale to nie są po prostu placówki. To miejsce, gdzie ludzie żyją, śmieją się, marzą i dzielą chwilami. Hospicjum to nie tylko opieka medyczna na ostatnim etapie życia. To holistyczne podejście do człowieka. Widzimy nie tylko ciało pacjenta, ale też jego umysł, duszę, emocje i relacje. Opieka w hospicjum to leczenie objawowe, usuwanie bólu, pielęgnacja, rehabilitacja, wsparcie psychologiczne i duchowe, nie tylko dla pacjentów, ale również dla ich rodzin. Wolontariusze są w sercu tej opieki. Są to ludzie z różnych ścieżek życia, ale z jednym wspólnym celem: pomóc i towarzyszyć. Czy to przez bezpośrednie wsparcie chorych, dbanie o otoczenie hospicjum, czy spełnianie codziennych czynności, każdy z nich wnosi coś wyjątkowego. Wolontariusze otrzymują coś równie cennego w zamian: wdzięczność, poczucie spełnienia, doświadczenie niezwykłych relacji i chwil, poczucie, że są częścią czegoś większego, uczestniczą w niezwykłych zdarzeniach i rozwijają się emocjonalnie oraz duchowo. By dowiedzieć się więcej i dołączyć do naszej misji, odwiedź naszą stronę. Razem możemy przynieść światło tam, gdzie jest najbardziej potrzebne.